Hej, hej! Po ponad już e, prawie tygodnie, po ponad już tygodniu Overwatcha dwa przychodzimy do Was z takim małym podsumowaniem naszej gry. Chociaż co prawda od naszej gry Overwatcha e, minął jeszcze niecały tydzień.
Tak, zgadza się.
Tak, bo zaczęliśmy tak naprawdę w dwójkę grać dopiero w sobotę. A dlaczego?
Gdy naprawili serwery.
Bo to jest bardzo długa historia, bo zasiedliśmy sobie w środę z zamiarem pogrania w Overwatcha. I nawet ta kolejka szybko poszła.
Tak, zalogowaliśmy się po godzinie.
Nie, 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 zakolejkowaliśmy się szybciej, tylko potem okazało się, że jesteśmy w innych Overwatchach.
Nie? Tak. Bo ty masz jakąś lewą wer- wersję z tego, z, ze stadionu Tysiąclecia, ja to wiem.
Chociaż... A ciekawe czemu ja, może ty, ale sprawdziliśmy wszystko, wersję, cyferka po cyferce tego numeru. No i oczywiście okazało się, że wersje mamy te same. Po wyjściu z Overwatcha i ponownym przejściu tej całej kolejki, nagle się okazało, że mamy tą samą wersję Overwatcha i możemy razem grać, ale niestety już było tak późno, że Mario musiał zmykać na trening.
Zgadza się.
Ja sobie zagrałam dwa mecze i przy trzecim mnie wywaliło. <laughs> Nieoczekiwany błąd serwera i znowu trafiłam do kolejki. Jak już zobaczyłam po raz trzeci tego samego dnia kolejkę dwudziestu tysięcy graczy przede mną, to już mi się odechciało grać i, i skończyłam z Overwatchem yy, na ten dzień. I wtedy właśnie przyszedł czwartek, gdzie chcieliśmy znowu razem pograć i czekaliśmy w kolejce ponad godzinę.
Czwartek. Zgadza się.
Żeby znowu się dowiedzieć, że mamy dwie różne wersje Overwatch.
E, ale też miałem tak, że się zalogowałem i jak miałem zero osób, to wyskoczył komunikat: zaloguj się. Bo mnie wylogowało, czekając na swoją kolej. Bajera.
Tak, a ja nie miałam listy znajomych. Nie miałam w ogóle znajomych.
Tak.
Mario nie mógł mnie znaleźć, bo byłam w innym Overwatchu, a w moim Overwatchu nie było znajomych.
Usunęła wszystkich.
Miałam tak kiedyś tylko raz, ale to potem jak nie wiem jakim cudem okazało się, że... Yy...
Wzięłaś ten y, amerykański serwer.
No wzięłam, nie, ale nie brałam. Nie wiem, co się stało. Może przez przypadek klik ten, ale znowu wszystko sprawdziliśmy.
No, przepięło się, no.
Wersja ta sama, region ten sam, nie mam znajomych. Po ponad godzinie czekania w kolejce i okazaniu się, że jesteśmy w innych Overwatchach, a ja nie mam znajomych, po prostu daliśmy sobie spokój. W piątek doszliśmy do wniosku, że już w piątek to w ogóle nie ma sensu grać, bo piątek wieczór to już będzie duże oblężenie, aczkolwiek z czwartku na piątek wyszedł ten patch, który to naprawiał. No i tym sposobem zagraliśmy dopiero w sobotę.
I się udało.
I się udało. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że grę, próbowaliśmy grać o godzinach, w których jest najwięcej graczy, no ale trudno nie grać o tej godzinie, skoro nie można wcześniej, bo przecież ludzie pracują, chodzą do szkoły. Więc
A Blizzard miał tylko sześć lat, żeby się przygotować.
To to jest sześć lat. Za mało. Za, ale w sumie szybko na...
Ale to już, to już, to już ten zerówka. To już zerówka. To już się powinien uczyć trochę na błędach.
No już powinien. No i pograliśmy sobie dopiero tak naprawdę w sobotę. I teraz Mario, twoje pierwsze wrażenia z gry.
To to, że mi zepsuli Bastiona. Ale się jednak da nim grać, więc chociaż to.
Ale już Mario z powrotem lubi Bastiona, tak?
Tak.
Tak. I <laughs> dlatego teraz jest wyłączony. Znaczy nie, w momencie, kiedy to nagrywamy, jest wyłączony. <laughs> Nie ma Bastiona.
Tak.
Filmik wyjdzie w piątek, nie wiadomo, czy wtedy będzie Bastion, ale tak.
No, do tego jeszcze tak, kolorki mi się nie podobają w niektórych map, bo to jednak niektóre mapy straciły swój klimat.
Kings Row. Ja ci powiem, mi się tak Kings Row nie podoba, ja lubiłam to ciemne Kings Row.
Tak. I Lidia Tower.
I Lijiang Tower z tym deszczem było naprawdę świetne, ale jest jeden plus. Ilios mi się podoba. Moja najbardziej znienawidzona mapa. Mogę na niej grać, bo przez te nowe kolory i rozpoznam.
Nie rozpoznajesz jej.
<laughs> Tak. Tak. No i też dlatego, że miejsce najbardziej znienawidzonej mapy przejęło Koloseum.
No, co do pchania tych robotów, to spoko jest, tylko że to już jest tak, że trzeba naprawdę dobrze grać i nie wpaść w pułapkę kilku na jednego, bo tak jak graliśmy, to przeważnie było tak, że yy, po prostu przeciwników było dwóch na jednego, a nasi gdzieś tam byli i może nieraz coś tam zabili, ale przeważnie ginęli, bo nie mogli się zebrać. Tak i też jako depsy po prostu nie powinien się pchać pod tego robota, tylko z daleka yy, strzelać i zadawać obrażenia.
No tak, z jednej strony nie powinno się jako pchać po tego robota, a z drugiej strony ktoś tego robota musi pchać, nie?
Tak, już mieliśmy...
Pcha-, pchający killer, healer, to jak ja pcham healerem, no to jestem od razu martwa. Yy, tank się gdzieś tam zajmuje nimi, żeby robić miejsce, no to nie zawsze może pchać. No to, to tak. To są jeszcze nowe mapy, nowe tryby i nowe mapy.
Dobra, ale to i tak ludzie się jeszcze nie nauczyli, typu jak na Kings Row mieliśmy, że trzy osoby na punkcie, jest podbijanie i dwie osoby z tej trójki zeszły z punktu, ale najlepsze, że zeszły tylko jeden krok za linię.
Tak.
Jeden krok za linię. I później się chyba z pół godziny normalnie broniliśmy, bo tam gdzie zdążyli się zrespić, wrócić i zacząć podbijać.
Tak.
Bo, bo ci musieli stać o krok dalej.
Nie, to my podbijaliśmy. To my podbijaliśmy.
Tak, tak. To oni obry- o, tak, bronili. Tak, tak, zgadza się.
No. No ale ja mówię o przepychankach, to jest jeszcze nowy tryb, nowe mapy, więc jeszcze tak nie do końca wszyscy potrafią grać i pewnie to się z czasem gdzieś tam wyklaruje.
No trzeba ogarnąć. Yy, no. Sam nie wiem, którędy iść albo coś.
Ja tam jak ja jak w Koloseum gdzieś tam spadłam na dół, to wyjść nie mogłam, wyszłam od strony przeciwników, od razu mnie zabili, to jest już moja nowa znienawidzona mapa.
Teraz, teraz już lepiej. Ja wolę tą, y, Kanadę, bo tam można przeskoczyć sobie przez y, pociągi, tramwaje i szybko dojdziesz.
I ja lubię tą Esperanzę, Teraz pewnie źle to wypowiedziałam. Jeszcze jest przepychanka na tym, to takiej mapie. To jest, tak, to jest, nie, Fawe, nie, właśnie nie wiem, czy to jest Brazylia, bo są dwie mapy takie ala brazylijskie.
Fawele, tak? Brazylia.
Jest ta, gdzie pchasz payload i jest, gdzie przepychasz robota.
A. No.
No i mówię o tej, gdzie przepychasz robota. To ona mi się podoba. Ja mi się fajnie Lucjem gra, sobie grałam.
Ja lubię tego, Kanadę.
No Kanada jest spoko, tylko te Koloseum z tym mostkiem, bo tam gdzieś spadasz, no ja się gubię, bo to, to, jest, to, to jest, to jest właśnie to, że trochę się jeszcze na tych mapach nie odnajduję.
Tak, tak. No.
Trzeba jednak więcej trochę pograć. Um,
No trzeba się przyzwyczaić i obczaić, gdzie co jest, bo tak to jednak y, dużo jest do nauki. Bo nie wiadomo, którędy to idzie i też nie wiadomo, którędy yy, robot idzie, no.
no dużo nowych map wyszło naraz, nie? Dużo nowych map wyszło naraz.
No i to propsuję, bo to o to chodziło.
Jak tak grasz, no to nie, nie zawsze ci dużo yy, nich wyskoczy, nie? Tak jak graliśmy cały dzień, to mieliśmy Koloseum ile? Dwa razy? Tylko?
No.
No. To jednak jest rotacja tych map, nie, nie, nie gra się ciągle na tę samą mapę, co jest fajne, co jest fajne, ale w kontekście nauki nowej mapy, no to, <laughs> to potrzeba trochę czasu, żeby się nauczyć.
To zgadza się.
Jeśli chodzi o wbijanie tego, tej przepustki sezonowej, nie, karnetu bojowego, no to idzie tak,
Karny Ja nie wbiję. Ja nie mam tyle wolnego czasu i nie przyjmuję cały dzień, więc ja odpadam.
nie wbijesz. Nie, mi się wydaje, że wbijesz. Ja, ja myślę, że wbiję, bo to jest, tak, to jest osiemdziesiąt, ale masz aż dwa miesiące.
osiemdziesiąty
Ja już jestem na dwudziestym, nie? No to tak wbijam średnio dziesięć tygodniowo, no to dziesięć tygodniowo to jest, to jest osiem tygodni, no to akurat, nie?
sześć tygodni.
Tak na styk można powiedzieć, nie?
No, na styk. Po prostu ostatni dzień to bierzesz urlop i <laughs> jedziesz.
No na styk dla takich niedzielnych graczy jak my, aczkolwiek muszę się przyznać, że aż takim niedzielnym to nie, no bo dobra, w tamtym tygodniu mniej graliśmy, bo się nie mogliśmy dostać do gry.
Zalogować, no.
Graliśmy przez cały weekend praktycznie, ja grałam jeszcze w poniedziałek, no wczoraj nie gram, no dzisiaj zaraz będziemy grać, więc też nie można się nazwać takim,
W niedzielę depsem grałaś.
tak, więc można się takim niedzielnym też graczem naz-, nazwać, skoro teraz troszeczkę więcej gram, bo chcę zdobyć tą łaskę, a nawet nie jestem jeszcze w połowie drogi do tej łaski, ale no myślę, że takie ostateczne y, podsumowanie tego, czy łatwo się to zdobywa, czy nie, to będzie można powiedzieć, jak się skończy ten pierwszy sezon, jak się to już zdobędzie, bo teraz to tak można sobie,
No. Jeden plus, że te jednak te zadania dzienne i tygodniowe i tam specjalizacyjne, bla bla bla,
no sezonowe.
dużo dają tego punktów i naprawdę, ja, ja dzięki trzem dziennym wbiłem trzy levele.
No i są łatwe do no i są łatwe do zrobienia dzienne. Nie, nie, nie są takie jakieś takie mega uporczywe, że musisz grać, musisz grać pół dnia, tak naprawdę przy dobry...
No tak, zabij trzech i tyle. Albo dogadać się ze znajomymi, że trzeba wrzucić wszystkich na przykład gdzieś, no.
E, No, przy takim naprawdę dobrym ustawieniu, no to można w godzinę je zrobić. Ja ostatnio miałam takie dzienne jak przywitaj się albo podziękuj healerowi.
O. O.
No, no to <laughs> trudno tego nie zrobić, nie? Czy tam zablokuj, zablokuj ileś tam obrażeń. No to na zablokowanie tych obrażeń wystarczyły mi dwa mecze D.Vą.
Albo strzeż dwóch.
No, wystarczyło mi dwa mecze D.Vą, więc, więc dzienne naprawdę bez, bez trudu się robi.
No.
No i te tygodniowe też. Tam tygodniowego chyba tylko jednego nie miałam zrobionego, bo to było, żeby grać w twardej rywalizacji, jeśli chodzi o quickie.
O.
A nie miałam tyle czasu, żeby aż tam wygrać tych dziesięć meczy. Bo to jednak trzeba się trochę namęczyć, żeby wygrać te dziesięć meczy, a jakbym widziała znowu cztery depsy, to wróciłyby flashbacki z Overwatcha jedynki.
Tak. Tak, tak.
Jeśli chodzi o skiny, no to oczywiście nam się wszystkie bardzo pięknie i cudownie podobają. Ceny są moim zdaniem trochę przesadzone, bo dziewiętnaście euro za skina to jest lekka przesada jak dla mnie, jeśli chodzi o te w sklepie skiny do kupienia.
No dla mnie.
Ja się pogodziłam niestety z tym, że w Overwatchu dwójce nie będę mieć wszystkich rzeczy do łaski.
No nie da rady.
Tak jak w jedynce yy, miałam, przy, o, poza oczywiście yy, skórkami Overwatch League, ale tego to się nie liczy, yy, no to miałam, udało mi się mieć wszystkie rzeczy i do Łaski, i do Anny, i do Divy, i do Junkrata. W dwójce mi się to nie uda, nie ma bata, bo nawet jeśli zrobię cały ten karnet bojowy, to wyjdzie coś dodatkowo płatnego, a wydawać sto złotych na skórkę, no to jeśli to ma podtekst charytatywny, jak było z łaską gościk, no to tak nie boli, bo wspierasz akcję charytatywną, ale wydać sto złotych na zwykłą skórkę, gdzie już mam naprawdę dużo tych skórek, no to musiałaby być naprawdę jakaś, no nie wiem, co to musiałaby być za skórka, naprawdę.
Genialna.
Nie wiem, co by mnie kupiło, sówka.
Z twoim zdjęciem.
<laughs> Sówka, no nie wiem, już mam Anę sówka, ale dobra, łaska sówka, albo nie wiem, czarodziejka z księżyca to w sumie jest trochę.
No. Jest.
No więc no nie wiem, co by to musiało być, żebym, żebym się zastanawiała nad tym. Więc jeśli chodzi o zbieractwo, no to w dwójce jednak odpadło już, odpadło totalnie.
Odpadło. Ale to dlatego, że zmienili ten y, styl sprzedaży, bo jest teraz free to pay, play. No i weszli w ten sam system co w LoLu, bo w LoLu też wszystkie skórki są płatne za prawdziwy hajs.
No i ja sobie zdaję sprawę, że na tle innych e, gier, gdzie masz płatne e, skiny tam do postaci, do broni, zawieszki, no to te ceny są takie same praktycznie chyba.
No.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, ale mówię, że jak w kontekście Overwatcha jedynki, no to tam zdobycie wszystkich rzeczy kosmetycznych do postaci nie było trudne.
Dało radę. Tak.
A teraz jest to wręcz niemożliwe. No chyba, że ktoś będzie wszystko kupywał, kupywał. No Ale to też nie są takie ceny, jak przeliczeniu na złotówki małe, bo jednak dziewiętnaście złotych, no to spoko, kupiłabym, ale dziewiętnaście euro, no to
No. To jeszcze bym dał. No. To jest stówka, to, to, to już jest ten, dobra kolacja w restauracji.
to są dwa yy, karnety bojowe.
No.
No, no to już lepiej kupić karnet bojowy i, i dobrze się bawić, bo jednak bez karnetu to te rzeczy do odblokowania są strasznie liche.
Tak, tak, zgadza się.
Bardzo liche. No ja na przykład czerpię fun z odblokowywania takich rzeczy. Wiem, że niektórzy to mają gdzieś, nie muszą sobie kupywać karnetu.
Ja, ja, ja.
Ja czerpię z tego fun, dla mnie to jest jakaś dodatkowa zachęta do grania, więc ja jak będą fajne rzeczy, to mówię, że raczej będę kupować karnet, a coś czuję, że co sezon będą fajne rzeczy.
No.
Jak nie do łaski, to do Any, jak nie do Any, to do Divy.
No ja tak.
Tak, wiem, będą ciągnąć ode mnie hajs, wiem to, wiem to, no ale trudno.
Take my money.
No ale to jest tylko dwadzieścia pięć złotych na miesiąc, więc jeszcze to tak nie boli, nie? Jak wydanie sto złotych na skórkę.
No. Na jedną skórkę.
No tak, ale pomyśl sobie, że no ja jeszcze tak sobie mogę pomyśleć, a już mam tyle tych skórek do wszystkich postaci, że jedna w tą czy we w ta i tak wszystkimi naraz nie będę grać. Ale jesteś nowy, dopiero zaczynasz grać w Overwatcha i bez wydania pieniędzy nie masz, nie masz szans na żadną legendarną skórkę.
No. I nie masz nic. No. Tak.
Na razie. No nie masz, bo wszystkie legendarne są w karnecie. Oczywiście to nic nie daje, no bo to, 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 to jest tylko skórka. Ją się nie wygrywa meczy.
No.
Aczkolwiek mam parę takich, których nie mogę nic wygrać, ich nie używam.
A to ja też mam. To ja też.
Tak, ale no to taki nowy, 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 totalnie nowy gracz, no ma już tą trudność z tym zdobyciem fajnych rzeczy.
Zgadza się.
Jeśli chodzi o czekanie na mecz, no to nie jest aż tak.
Nie, jest, jest dobrze. Do trzech minut, kiedy depsem gram, więc jest na dobrym poziomie.
No nie wiem, no ja najdłużej czekałam pięć minut i tu trochę ponarzekam. pięć minut wydaje mi się długo. pięć minut wydaje mi się długo w kontekście tego, że to jest pierwszy tydzień Overwatcha.
No. Tak.
I kiedy, jeśli nie teraz, gra w to najwięcej ludzi.
Zawsze ponad dwadzieścia tysięcy.
No zawsze w kolejce było przede mną dwadzieścia tysięcy graczy, więc... No, przed tobą dwadzieścia, przede mną dwadzieścia.
No.
Jak to dodam, będzie czterdzieści, więc się tego nie dodaję, ale...
Ale tak najlepsze było, kiedy ty się zalogowałaś, miałaś dwadzieścia tysięcy, ja się pięć minut po tobie zalogowałem i miałem dziesięć tysięcy.
No, ty wszedłeś do gry, jeszcze pół godziny czekałam, tak, wiem, pamiętam to, więc jeśli teraz, w momencie, kiedy tych graczy chyba jest najwięcej, czekam pięć minut na grę, nie napała mnie to trochę optymizmem, jeśli chodzi o przyszłość.
No.
Trochę, to tak jakbym już się miała czegoś przyczepić, no bo jednak, no kiedy, jeśli nie teraz, jest tych graczy tyle, że powinieneś kliknąć szybką grę i od razu powinno ci znaleźć.
Ja
pięć minut to my czekaliśmy z przepustkami w jedynce, grając oboje depsami.
tak.
No, ale to tylko była jedna gra, więc może po prostu faktycznie nie było... Może im się znowu serwery wszystkie
Kiepściły.
Wyłączyły. I, I nie było nikogo na serwerach. A też tak bo Mario sobie zrobił taką szybką przebieżkę z Iliad na, do, na Kings Row.
Tak, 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 tak.
Na, na, na,
Wiesz, podskoczyłem i się w ten, w teleport dziabnąłem.
w teleport. No, ale to też pamiętam, były takie błędy przy jedynce, ale tu się już nie będziemy czepiać, bo to są już normalne rzeczy.
No, serwera to standard.
Jeśli ktoś gra w Overwatcha i w inne gry, no to wiadomo, to, to
No, takie rzeczy wszędzie były. Nie tylko w Overwatch.
no wszędzie były. Jeśli chodzi o nowe bohaterki, to Mario polubił
Kyoko?
Kyoko, Sroko, so, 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 co?
Kyoko. A, Surgeon.
Nie wiem jak, tak?
Surgeon. Tak.
Dobrze, nie, nie wiem jak to się wymawia, przepraszam.
Bo to jest tylko ciut ulepszony ten yy, żołnierz. Tylko że jakby miała jeszcze apteczkę, to już by było na wypasie.
A jak, jak ulepszony żołnierz? Żołnierz jest tak zajebisty sam w sobie, że jego nie trzeba ulepszać.
O.
Tak, a jeśli chodzi o Kiriko,
O, Kiriko. No też wypas, wypas.
no ja się uczę, ja się nią jeszcze uczę grać, ale nie no jest fajna, fajna, ale no mówię, dopiero uczę się nią grać.
Dobrze się leczy.
Ciężko też jak Mario na przykład nie gra drugim healem, no to ciężko ją czasami dostać, bo to jest taki insta-pick.
No.
A jak już uda mi się nią grać, to wydaje mi się, że po prostu i, i team comp, i mapa nie jest fajna do grania nią, bo mi nic nie wychodzi.
No.
<laughs> Ale to jest po prostu kwestia ogrania, ale generalnie nam się podoba zarówno wizualnie i ten lisek.
Tak, tak, ten list jest wypas, a ten ulty, że przyspiesza yy, ten yy, strzały i wszystko, to wypasiony jest.
No i E jest naprawdę, no i E jest zajebiste.
No. Coś jak yy, dopalacz Any, tylko że na wszystkich.
Więc jeśli chodzi... A, jeszcze jest królowa.
Królową za mało grałem, na razie mi się nie podoba.
Królową grałam <laughs> raz przez pół minuty, gdzie... Minutę? Dobra, może minutę, gdzie przez pół minuty pytałam e, Maria, jak się nią gra, <laughs> po czym zginęła. Ale jest fajna niby. Chociaż, no dobra, usłyszałam, opinie są podzielone.
Ale to trzeba pograć po prostu.
Inni uważają, że nie jest fajna, inni, że jest fajna, to wiadomo, kwestia gustu. Trzeba więcej pograć, chociaż jak już wybieram tanka, to wolę w końcu sobie pograć divą, bo nikt mi tej diwy nie ukradnie. I tutaj przechodzimy do następnego punktu, czyli jeden tank. Jak już mówiliśmy przy becie, no to wydawało nam się, że to będzie bardziej odczuwalny brak tylko jednego tanka, a jakoś to tak naturalnie się gra.
Naturalnie się gra, bo i tak wszystkie tanki D P S-owały, no, ale, ale jest odczuwalne, jest odczuwalne, bo tak, bo nie ma takiego czegoś, że jeden wziął tarczę, a drugi wziął y, tanka wodnego, więc No, więc tu jest właśnie taki mankament i naprawdę tak.
Jest odczuwalne? No tak, ale przeciwnicy tak samo mają, więc, więc są szanse wyrównane. To jest co innego niż my mamy wieprza.
Ale trzeba się przyzwyczaić.
To jest co innego niż mamy wieprza, który robi im tyły i ginie co pięćset sekundy, a oni mają Orisę z tarczą, wtedy jeszcze Orisa miała tarczę i Reina z tarczą i się nie możemy przebić, nie?
No.
To jest zupełnie inna sytuacja. No wiadomo, trzeba się teraz nauczyć pozycjonować tak, żeby ten brak jednego tanka nie sprawił, że ciągle giniemy, ale już mogę powiedzieć, że ginę zdecydowanie częściej niż w jedynce. Czy to, czy to jest brak jednego tanka?
Ja to samo.
Nie wiem.
Nie, yy, bardziej ja jako D P S odczułem, że zmienili postacią po prostu y, ten odporność na obrażenia y, oraz y, właśnie samą siłę obrażeń, bo y, kiedyś na przykład y, żołnierz musiał mieć większy damage niż teraz, bo naprawdę trzeba się postarać i żeby coś zrobić.
Celuj lepiej.
<laughs> No.
Wiesz, oni, headshoty są gdzieś w okolicach mostka, nie?
Aha.
No, więc celuj <laughs> mostek, nie w głowę i zobaczysz. Ale to właśnie wiadomo, czy to jest um, brak tego tanka, czy trochę nieznajomość mapy, bo czasami po prostu nie wiem, gdzie iść i wpadam pod przeciwników i mnie zabijają. Ja jak ostatnio mm, zginęłam od ulta Divy, myśląc, że stojąc sobie w jakimś tam przejściu, myśląc sobie, wow, przeciwna Diva na pewno ma ulta, jak odpali, to sobie tutaj do tego domku wejdę i się schowam. No i miałam bolesne zderzenie z szklaną ścianą i ultem Divy, bo się okazało, że to nie ma tam przejścia, że to jest szklana ściana.
Tak.
Więc nieznajomość mapy niestety też sprawia, że ginie się o wiele częściej, ale jest jeden plus, można w końcu sobie pograć Divą bezkarnie, nikt mi jej nie ukradnie i tak jak myślałam, że w ogóle nie będę grać tankami, bo przerośnie mnie ta presja bycia jedynym, jedynym tankiem, tak świetnie się bawię na Divie. Pewnie moja drużyna uważa inaczej i mają dosyć y, tanka Divy, ale, ale ja się bawię dobrze.
Diva najlepsza jest, stary.
No nie, dobre jest jeszcze...
Ta, nieśmiertelna Orisa i Doomfist.
Yy... Do... Nie, Doomfist jest ponoć kiepski. Doomfist jest kiepski. No. Nie wiem, nie wiem jaki...
Ta, ale jak dobrze grasz, to znów się leczysz ciągle.
Jak dobrze grasz, to każdy tank jest yy, super i fajny.
No.
Taka jest prawda. A jak lamisz i nie potrafisz ogarnąć postaci, to nawet jeśli weźmiesz coś, co jest top, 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 to nic z nim nie zrobisz. Dlatego warto grać tym, co się lubi i co się potrafi, a nie...
Tak. Ja w zależności od tego, od mapy kimś innym gram, bo lepiej mi tą drugą postacią.
No ja na przykład ostatnio mniej gram Łaską, więcej gram Aną, o dziwo, bo wydawało mi się, że bez tego jednego tanka na tych bardzo otwartych mapach Łaska będzie się lepiej spisywać ze swoją mobilnością niż Ana, trochę bez mobilności, a nagle się okazuje, że Aną o wiele lepiej mi idzie.
Takie, te, takie, tak, takie zdziwienie, nie?
No, a no dobrze mi się też gra.
Że, że gdzieś tam stojąca y, stara baba y, jest bardziej odporna na y, śmierć niż y, latająca łaska. Dlatego, że tak latam i wpadam na przeciwników, a on stoi w miejscu. Ale ogólnie, jeśli mieliśmy by tak podsumować, no to jesteśmy zadowoleni, prawda?
Tak, tak, coś nowego, odświeżonego i jeżeli chodzi o płynność i grafikę, to pozytyw. Naprawdę odczuwam większą przyjemność z grania niż w jedynce.
I dźwięki są przyjemniejsze też.
O tak, karabiny lepsze.
Poza kimś na ulcie Any, bo jeśli ktoś dostaje ulta Any, nie wiem czy w waszych grach, ale w naszych na grach wydziera się ta całą mapę tak, że można ogłuchnąć.
Ale też nowe teksty, które dodali, są głośniejsze od starych, więc też można ogłuszyć.
No muszę to nazwać, a tak, są głośniejsze.
Są głośniejsze.
Ja, bo jak pierwszy raz zagrałam, wzięłam łaskę, to po prostu miałam jej dosyć. Ona ciągle się darła w tych nowych kwestiach.
O.
Ona nie mówiła, ona się darła, ona krzyczała. Więc też miałam dosyć takie, nie było to powiedziane takim normalnym głosem, tylko z krzykiem.
O.
I, i, i właśnie jeszcze takim głośnym, bo te kwestie są o wiele głośniejsze, to już miałam dosyć. Miałam dosyć łaski, tak. Ja miałam dosyć łaski. Yy,
Dlatego polecamy zabicie Junkratem Doomfista.
tak, bo mówi fajne rzeczy. Polecamy też yy, zaśpiewanie piosenki Torbjornem na Kusam.
Tak.
Karaoke.
Świetnie.
Jest yy, świetna. Yy, to chyba by było tyle, jeśli chodzi o nasze takie pierwsze wrażenia z gry. Czy chcesz coś jeszcze dodać, Mario?
Że polecam pograć sobie i tam się nie denerwować na samym początku, tylko po prostu pograć i o wiele lepiej później się gra po czasie, bo jednak dużo trzeba poznać rzeczy, mapy, zachowania, skille, dużo się zmieniło tak naprawdę, więc szacun dla Blizzarda, że naprawdę przeprojektował pół gry.
No, trochę się zmieniło. Tak, no zmiany są zauważalne. Nie wiem, czy na tyle, żeby to nazwać osobną grą, czy nadal po prostu taką wielką, taką wielką aktualizacją, ale jednak zmiany są widoczne i pozytywne, więc za to duży kciuk w górę dla Blizzarda, niech ma.
To nie. Overwatch dwa zero to by było.
Tak to skiepści, więc niech ma na, zachę- na zachętę, ale i tak mu to skiepści, powiedzmy sobie szczerze.
<laughs> Tak, tak. Jak w szkole, pierwszy, pierwszy dzień na zajęciach. No, macie wszyscy u mnie szóstkę, zobaczymy, kto utrzyma. <laughs>
Blizzard, masz łapkę w górę, zobaczymy jak długo utrzymasz. Zobaczymy. Pierwszego płatnego skina do łaski. Napiszcie nam oczywiście w komentarzach, jak wam podoba się Overwatch dwa, jak wam w ogóle podoba się gra, nowi bohaterowie, nowe mapy, jak wasze wrażenia yy, z gry. My dziękujemy wam za oglądanie, pozdrawiamy was gorąco, do następnego filmiku, pa pa!
Pa, pa.